Tajne agentki, przykładowa rozgrywka. Jest to gra dwuosobowa bez wariantu solo, więc będzie to taka troszeczkę udawana rozgrywka. Przygotowałem tutaj planszę, rozłożyłem sobie właśnie meple tych agentek w ten sposób, że żadnej z tych stron nie widzę. Będę grał troszeczkę w ciemno, żeby sobie po prostu pokazać Wam, jak działają te zasady w praktyce. Po rozłożeniu mepli na tych polach startowych dobieramy również 4 karty lokacji i 2 karty taktyk. To jest nasza ręka, którą znamy tylko my, nie pokazujemy jej oczywiście przeciwnikowi, natomiast będziemy później mogli sobie już dobierać dowolnie karty według naszego uznania z dowolnego z tych stosów. W momencie, gdy któryś z tych stosów by się wyczerpał, nie będziemy mogli go dobierać, będziemy dysponować drugim stosem. Gdy ten drugi się wyczerpie, pozostają nam już wówczas tylko karty na ręku. Dobrze, to zacznijmy od tego, że właśnie, która strona zaczyna? Aha, zaczyna strona Oniwaban. Nie wspomniałem o tym w instrukcji, ale zaczyna tutaj Oniwaban, więc będziemy sobie grać może w ten sposób i zrobimy coś takiego, że zagramy żółtą lokację i pójdziemy sobie meplem w tą stronę. No ja natomiast, jeżeli chodzi o Meijina, cesarza, strona cesarska pójdzie sobie naprzeciwko. Będę chciał próbować zablokować karty, zablokować przeciwnika. I teraz tak, dobieramy sobie karty. Ja tutaj dobrałem karty taktyk, tutaj natomiast dobrałem lokację. I znowuż Oniwaban wykonuje ruch. I teraz to byśmy chcieli zrobić tak. Jeżeli ja pójdę do przodu, to ja się narażę na atak. To może zrobimy coś takiego, że pójdziemy sobie do przodu.
Do przodu pójdziemy sobie może tak, żółtym. I pójdziemy sobie tym meplem do przodu. Natomiast ja będę chciał dążyć do zwarcia. Dobieram oczywiście kartę, dobieram sobie tu kartę lokacji. Będę dążył do zwarcia, będę szedł tym do przodu i dobieram sobie oczywiście kolejną kartę. I teraz tak, jeżeli chodzi o Oniwaban, to mogę, może tak, może będę tutaj szogunat i cesarz. O, tak będę używał tych określeń. Szogunat mogę albo zaatakować, spróbować, albo mógłbym na przykład, nie, odepchnąć nie mogę. Mógłbym pójść w bok raz, dwa, o trzy pola. Tak, czyli raz, dwa, do trzech pól. Do trzech pól czy ten? Już momencik, sprawdzam sobie. Przemieść jedno ze swoich agentek na dowolne pole w tym samym rzędzie. Aha, dowolne pole, czyli tu mógłbym się przesunąć, mógłbym się jej usunąć. Dobra, ja zagram, próbuję zaatakować. Zagrywam czerwony i poznaję obrońcę. Obrońca ma siłę 3, natomiast ja mam tą samą wartość i jestem prawdziwym agentem. Co oznacza, że pojmałem przeciwnika, tak? I mam jedną tutaj, jednego mepla mam właśnie pokonanego, więc teraz przeciwnik, jeżeli chodzi o stronę cesarską, wie o dwóch rzeczach. Po pierwsze, to może być albo 0, albo trójeczka, dlatego że stracił agentkę o sile 3 i tą agentkę można pokonać meplem o tej samej wartości albo o wartości 0. Dobra, i co my teraz będziemy chcieli sobie zrobić? Może tak, może zagramy sobie żółtym w ten sposób do przodu i dobierzemy sobie kartę. Mamy tutaj zagrane w ten rzecz oto sposób i teraz ja będę chciał przede wszystkim chronić tą moją agentkę, więc zagram sobie w momencie tak, gdybym zagrał tą kartę, to mógłbym pójść do przodu i odepchnąć ją z powrotem.
Odepchnąć ją z powrotem. Niekoniecznie, dobra. Co byśmy sobie zrobili? Dobra, zagram Jokera i pójdę tą agentką w to miejsce, żeby spróbować właśnie chronić moją agentkę, o której wiem, że jest właśnie agentką o dość dużej sile, ale może zostać pokonana zerem, no i wszystkim przewozi prawdziwe papiery. Dobrze. Ja udaję tutaj, że nie wiem, jaka jest tam agentka, ale widzę, że się coś szykuje, więc co sobie zagram? Zagram sobie może tą agentkę i pójdę na niebiesko, tak żeby wzmocnić moją obronę. I dobieram oczywiście kartę lokacji. Ok, i teraz tak, teraz ja będę chciał zagrać. Ja będę chciał zagrać. Ja będę chciał sobie zagrać. Próbujemy się przedrzeć. Zagramy tą kartę. Pójdziemy do przodu i odepchniemy tą agentkę do tyłu. O, w ten sposób. I dobieramy kartę lokacji. Dobra. I teraz ja muszę się tutaj bronić. Ja się mogę bronić w ten sposób, że zagram Jokera i zagram tą agentką do przodu. Ok. I dobieram kartę. Może dobiorę kartę taktyk też sobie. No, niestety mogę się tylko wycofać. Dobra, i teraz mamy taką sytuację, że musimy pójść na pole zielone. Dobra, spróbujemy zaatakować. Spróbujemy zaatakować, poznajemy obrońcę i niestety przegraliśmy. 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 I to jest niedobra wiadomość dla nas, dlatego że 0 może przegrać wyłącznie z trójeczką, czyli wiemy już, że to jest agentka o wartości 3, tak? I teraz są dwie możliwości, że albo to będzie agentka Dobrze, zagrywamy czerwoną kartę i oczywiście pokonujemy tutaj agentkę i przechwyciliśmy pierwszą agentkę z prawdziwymi dokumentami, tak? Dobra, i udało nam się tutaj to zrobić. W takim razie teraz spróbujemy tutaj pokonać tą agentkę naszą i atakujemy ją dwójką, więc poszliśmy w to pole i uwięziliśmy sobie agentkę o wartości 0. Jej już nie ma. Dobra, to teraz co my robimy? Będziemy chcieli jakoś bronić tego pola, więc pójdziemy sobie agentką żółtą na to miejsce. Tak, i dobieramy sobie to agentkę i teraz tak. Ja tutaj mam agentkę o wartości 2 i spróbujemy zaatakować może, czy pójdziemy do przodu? Jeżeli zaatakujemy żółtą, zaatakujemy, dobra. Jaką ona ma wartość? Taką samą jak my, czyli żeśmy ją przechwycili. Ok. Więc tutaj, jeżeli chodzi o cesarza Meijin, to możemy się domyśleć, że to będzie albo dwójka, albo trójka. Mamy agentkę, której nie znamy jakiejś tam siły akurat, znaczy w przypadku gdybyśmy grali na dwie osoby, to oczywiście byśmy wiedzieli, co to jest za przeciwnik, ale po prostu nie możemy się obawiać, że to może być dwójeczka na przykład, która jest agentką z prawdziwymi dokumentami, więc będziemy chcieli ją tutaj pokonać albo zablokować. Albo zablokować. To może zrobimy tak, że sobie zablokujemy ją po prostu na przykład. Karta taktyk pozwala nam iść do tyłu. Dobra, i dobieramy sobie karty. I teraz tak, ja mogę wejść powiedzmy na niebieskie pole, pójdę sobie obok, prawda? I idę tutaj. I teraz tak, ponieważ ta agentka nie przywoziła dokumentów, to nie muszę jej odkrywać, po prostu przeciwnik tylko wie, że dotarłem tam do końca i nic więcej się nie wydarzyło. Dobra, więc teraz cesarz Meijin, który ma już tylko 3 agentki. Jeszcze jedną, jeżeli straci, to po prostu przegra. Dobra, czyli powiedzmy będziemy sobie szli do przodu. Idziemy, może nie, może czerwoną zagramy. Ok. Idziemy w ten sposób. I dobieramy oczywiście kartę. Dobiorę sobie kartę taktyk na wszelki wypadek. I teraz idzie strona Idzie szogunat i szogunat zrobi coś takiego, że możemy iść na zielone pole, tak? Może tak. Może pójdziemy sobie na zielone pole tutaj i dobieramy kartę. Tak, dobieramy sobie kartę lokacji. 2, 4, 5, 6, 7 mamy kart. 2, 4, 5, 6, tak? Mamy za dużo kart tutaj. Dobra, powiedzmy, że dobraliśmy sobie kartę i idziemy tą na pole niebieskie. Tak, dobra. I mamy 6 kart, więc jest wszystko ok. I znowuż idzie szogunat. Szogunat zrobi sobie coś takiego, że pójdziemy na pole czerwone. Na pole czerwone tą agentką. Ok, i dobieramy kartę lokacji. I teraz zrobimy coś takiego, że strona cesarska pójdzie sobie na pole niebieskie i dobieramy kartę lokacji, powiedzmy też. Szogunat, co by tutaj chciał zrobić? Powiedzmy, że zagramy kartę zieloną i pójdziemy sobie tutaj w ten sposób. Wejdziemy do naszej bazy Oniwaban i teraz żółty, strona cesarska będzie chciała, powiedzmy, pójść na pole żółte, tak? Dobra. Na pole żółte dobieramy kartę. Też dobierzmy sobie lokację. Natomiast ja sobie teraz będę chciał przejść żółtym do przodu. Dobieram sobie kartę. I strona cesarska, powiedzmy, że będzie chciała się tutaj przedrzeć, prawda? Pójdzie w ten sposób. Nie wiem, czy to jest rozważny ruch, bo nie znam wartości tej agentki akurat. Dobra. Natomiast ja teraz będę chciał pójść pójść tą agentką tutaj na to czerwone pole. Będę dążył do tego, żeby się przedostać do tej ostatniej linii. Natomiast cesarz po prostu zaatakuje mi tego przeciwnika. On ma wartość 1, natomiast ja też mam taką samą wartość, prawda? I to oznacza, że przejęliśmy tego mepelka i weszliśmy na jego pole, na planszę. Tak, czyli teraz ja wiem, że to może być, tutaj może być jedynka, dwójka lub trójka. I jeżeli to jest trójka lub dwójka, to nie chciałbym, żeby weszło mi na to pole, bo może się okazać, że zwyciężą, więc najlepiej, żebym zaatakował. Żebym zaatakował. I tak też zrobię, prawda? Będę chciał ujawnić. Wiem, że to jest jedynka, natomiast pytanie, ja mam trójeczkę, więc automatycznie ten mepelek został pokonany. Ten mepelek został pokonany i jak widzimy tutaj szogunat zwyciężył cesarza, dlatego że przechwycił cztery agentki, które są agentkami, co prawda z fałszywymi dokumentami, ale mamy ich cztery. Wiemy już w tym momencie, że obydwie te agentki, które pozostały na planszy, przewożą prawdziwe dokumenty, więc będziemy starali się dążyć do tego. No, po prostu poznaliśmy tożsamość. Natomiast tutaj mieliśmy 0, tutaj mieliśmy dwójkę i tutaj mieliśmy fałszywą trójeczkę, czyli jeszcze tym meplem tak naprawdę powinienem starać się do tego, żeby dojść. Byłaby na to szansa pod warunkiem, że pozbyłbym się tej trójki i atakował jako pierwszy. Dobra. Tak mniej więcej wygląda rozgrywka. Oczywiście tutaj nie mogliśmy jakby pełni tego smaku gry zaznać, dlatego że no grałem jednoosobowo i tylko symulowałem, w jaki sposób to wszystko się tutaj rozgrywa, ale mniej więcej mogliśmy zobaczyć właśnie, jak przebiega ta rozgrywka. Oczywiście, jeżeli gralibyśmy tutaj z dodatkami, czy to przedmiotów, czy też z dodatkiem agentek specjalnych, te zasady ulegałyby modyfikacji i nieco inaczej byśmy tą rozgrywkę mogli toczyć według troszeczkę zmienionych zasad. No i to, co najważniejsze, to to, że no nie znając właśnie tożsamości naszego przeciwnika, ale znając wartości naszych naszych agentek. Dążylibyśmy jak najbardziej do tego, żeby grać bardziej taktycznie, bardziej rozważnie, a nie tak jak tutaj, że było to całkowicie losowo po prostu. Byśmy szukali drogi do zwycięstwa, próbując chronić z jednej strony nasze prawdziwe agentki, a z drugiej strony właśnie próbując je przepchnąć, bądź też przechwycić agentki przeciwnika, bądź dwie z prawdziwymi dokumentami, bądź też agentki, które przewożą dokumenty fałszywe, ale w ten sposób, żeby przechwycić je po prostu wszystkie te fałszywe, właśnie wszystkie cztery. Dobrze, tak wygląda tutaj gra w tajne agentki. Mówię, do gry gra, jeżeli zagra się raz czy dwa i będziemy grać ciągle z innym przeciwnikiem, to jakby nie pokazuje swojego pazurka, natomiast jeżeli będziemy toczyć pojedynki właśnie z tym samym przeciwnikiem, no to tutaj już zaczyna się gra na zupełnie innym poziomie, bo z jednej strony staramy się rozpoznać taktykę przeciwnika, z drugiej strony staramy się ciągle wymyślać nowe taktyki, żeby wyprowadzić naszego przeciwnika właśnie w pole i wygrać tą grę. Dziękuję bardzo i zapraszam na inne moje filmy.